Szanowni Państwo, dzień dobry.
Jesteśmy szczególną klasą, bardzo zdolną, twórczą i uwielbianą przez nauczycieli, którzy
dają nam dobre rady.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani Krysiu.
Panie Ptaszek, zamiast to buty, bo ci sznurówki obetnę.
No kurde!
Ty Kurdów nie obrażaj, bo Kurdowie to jest taki naród w Turcji. Ty się po głowie nie pukaj, bo ci się mózg odbija.
Wyciągają wnioski, które bywają zaskakujące.
Słuchaj, Małgosiu, Kubik znowu głośno rozmawiał w czasie kartkówki.
A Tomek nie skorzystał z szansy na poprawę sprawdzianu, mimo że wcześniej się na nią umówił.
Dobrze, zwrócę na to uwagę.
Przepada! Gol! Gol!
No był, był. Środek. Teraz rozdzielimy zdanie złożone. Cały czas mnie ta tablica musi kopać, jak do niej podejdę.
Bardzo się o nas martwią.
To.
No to dzieci, otwórzcie teraz podręcznik na stronie Ej, 163. Maciek. Maciek, coś ty taki blady? Maciek, ty coś brałeś? Pokaż źrenicę.
Ja to bym go schował, bo ono jeszcze ci będzie niebezpieczne.
Mateusz, uciekaj mi stąd!
Dbaj, by wykorzystana została każda minuta.
Teraz Maciek to dokończy.
Ale proszę pani, 2 minuty do końca.
A czy ty wiesz, że można zrobić w 2 minuty? 10 zadań na przykład, więc to dokończ teraz.
Dbają o nasz wygląd.
Bubula.
Jestem.
Biedroń.
Jestem.
Chwila. Co ty masz na sobie?
Dres pani Zdzisiu, bo jest zimno w tej szkole.
Co ty mi tu opowiadasz? Zdejmij tę podomkę.
Traktują naszą klasę jak poletko eksperymentalne. A może się popytamy?
Ja chcę kropkę.
Ja też.
Wiecie co, ja nie będę ubliżać waszej inteligencji.
Co to masz? No, jakiś ten, fajny.
Smoter, nie wiem, czy zauważyłeś, że jak ty zaczynasz mówić, to ja przestaję.
Ej, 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 zapomniałeś nawiasu.
To jest matematyczna śmierć.
Prezes, czy ty zawsze musisz się tak ścielić na tej ławce?
Lubią nad nami panować.
Dzień dobry, siadaj!
Ale proszę pani, proszę nie krzyczeć.
Ja nie krzyczę, ja mam taki głos! Mapy!
Gdzie?
Do mapy!
Ja pierniczę, ale prezes, ty też byś poszedł kiedyś. Co?
Pokaż mi sąsiadów Polski.
Niemcy, Czechy, Słowacja, Rosja, Ukraina.
Siadaj! Nagana do ławki. Już!
Ale co ja znowu powiem? A jedynkę? To ja wolę jedynkę niż nagana.
Nagana, jedynka i uwaga, siadaj. Zajmijcie się swoimi sprawami.
Ma ktoś zadanie w Niemcach?
I śmiech niekiedy może być nauką, jeśli jest przywar, nie z osób natrząsa.
Przywar. Tak jest.